Cześć dzieciaki, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj do nowej zabawy rytmicznej. Chcę Wam dzisiaj pokazać, że grać możemy nie tylko na instrumentach perkusyjnych czy też innych, ale możemy wykorzystać do tego różne przedmioty. Ja dzisiaj do mojego grania wykorzystam krzesełko. Wy potrzebujecie takiego krzesełka w odpowiednim rozmiarze, tak żeby było Wam łatwo w nie uderzać. Potrzebujecie również czegoś, co będzie przypominało pałeczki. Ja mam pałki do perkusji, ale domyślam się, że nie każdy z Was ma takie pałki w domu. Więc do tego możecie wykorzystać na przykład druty babcine. Możecie też wykorzystać pędzelki, ale również możecie wykorzystać patyczki do sushi, bądź wszystkie inne drewniane bądź plastikowe podłużne przedmioty. Na samym początku chciałabym Wam pokazać, jak będzie wyglądała nasza zabawa. Zanim włączę muzykę, przyjrzyjcie się uważnie, jak będziemy grać. A zaczynamy tak. Tam daram pa, raz, dwa, trzy. Ta para pa, raz, dwa, trzy. Ta para pa, raz, dwa, trzy. Ta para pa, raz, dwa, trzy. I potem to samo powtarzamy. Ta para pa, raz, dwa, trzy. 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 A teraz idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. W miejscu, w miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery. W miejscu, w miejscu. I wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery. W miejscu, w miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery. W miejscu, w miejscu. I od nowa. Ta, para, pa, raz, dwa, trzy. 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 Powtarzamy. Ta, para, pa, raz, dwa, trzy. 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 I teraz następuje zmiana. Idziemy w bok, w bok, w bok, w bok, w miejscu, w miejscu, w miejscu, w miejscu. W bok, w bok, W bok, w bok, w miejscu, w miejscu, w miejscu, w miejscu, w bok, w bok, w bok, w bok, w miejscu, w miejscu, w miejscu, w miejscu, w bok, w bok, w bok, w bok, w miejscu, w miejscu. I potem dokładnie tak samo, czyli stukamy z przodu, w bok, druga strona i krzesełko. A teraz spróbujemy to zrobić razem z muzyką. Jesteście gotowi? To zapraszam. Raz, dwa, trzy. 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 I idziemy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. W miejscu, w miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery. W miejscu, w miejscu. I wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery. W miejscu, w miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery. W miejscu, w miejscu. I raz, dwa, trzy. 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 I do boku. Raz, dwa. Raz, dwa. W miejscu, w miejscu, w miejscu, w miejscu. Raz, dwa. Raz, dwa. W miejscu, w miejscu, w miejscu, w miejscu. Raz, dwa. Raz, dwa. W miejscu, w miejscu, w miejscu, w miejscu. Raz, dwa. Raz, dwa. W miejscu, w miejscu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I maszerujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. W miejscu, w miejscu. I wracamy, i wracamy, i wracamy, i wracamy już. I jak podobała Wam się moja zabawa? Zapraszam Was do następnego materiału, a tam zobaczymy, co się jeszcze może wydarzyć. Pa!